Dobrze, a powiedz mi, jak tam w tym Bergen, jak, jak ci się udało wpaść na taki pomysł w ogóle, żeby grupę stworzyć?
Nie, to, to nie był, to nie było trudne tak naprawdę. To, to było w ten sposób, że, że siostra ruszyła z podobną grupą w Polsce i e, mm, wiadomo, jak w rodzinie musimy sobie nawzajem pomagać i musimy się wspierać, więc, więc pomysł, <laughs> pomysł nie był trudny.
Mhm.
To, to po prostu samo ruszyło, że zaczęliśmy tutaj działać.
Czyli Wiktor jest twoim siostrzeńcem tak naprawdę.
Mm. Siostrzeńcem, dokładnie. Wiktorek jest moim siostrzeńcem.
No proszę bardzo. Witamy serdecznie, Łukasz Pawłowicz. Jest ze mną gość z Bergen. Przedstaw się proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tomasz, jestem, jestem siostrzeńcem Wiktorka.
Tomasz, dzisiaj właśnie poruszymy troszeczkę taką sytuację, sprawę dla, dla dziecka. Nigdy, nigdy tego w zasadzie staram się nie robić takich rzeczy, ale tutaj nasza brygada z Bergen w osobie Tomasza przede wszystkim tutaj rozpoczął całą akcję, stworzył grupę Norwegia licytuje dla Wiktoria, dla Wiktora. Wiktor ma no, guza mózgu. Jak on teraz się czuje, powiedz nam?
Mm, generalnie czuję się dobrze. Mm, tak naprawdę to, to jest młody organizm, on dobrze, jak na młody organizm, i jeżeli można tak powiedzieć, on, on sobie radzi z tą chemią.
Mhm. Ja myślę, że, ja myślę, że takie dzieci właśnie, bo pełno takich historii też, czy to w filmach, czy to z opowieści, to właśnie te dzieci są tak, tak szybko dorosłe, nie?
Jest, jest
I one zupełnie inaczej postrzegają to wszystko i czasami my dorośli mamy mniej siły od tych właśnie, od tych walecznych serduszek, tych, tych, tych dzieciaczków, które walczą z tym wszystkim, tak? Też tak to odbierasz?
mm, dokładnie. Myślę, myślę też również, że, że, że dzieci są po prostu mniej świadome. Im się odbiera na dzień dzisiejszy taką codzienność, szkołę w przypadku Wiktora i, i wszystkie rzeczy, które robił. Jest, jest w szpitalu, tak? Tam spędza większość czasu, a, a tak naprawdę wydaje mi się, że nie jest, nie jest tak do końca świadomy tej swojej walki i tej swojej dzielności i, i to, w jakiej sytuacji się...
Mhm. No troszeczkę, troszeczkę być może tak jest, być może tak jest. Ale Tomasz, powiedz mi jedną rzecz. Grupa w Bergen, jak, jak się, jak się zorganizowaliście w tej chwili tam w Bergen? Fantastyczni ludzie w grupie, dużo was tam w tej chwili już jest, bo jest ponad trzysta czterdzieści osób, także jest to fenomenalny wynik.
No...
Również zbieracie, zbieracie jakieś fanty, które później licytujecie. Jak to wygląda? Na, na, naświetli nam to. W jaki sposób możemy pomóc Wiktorowi?
Mm, E, Mamy grupę, która licytuje dla Wiktora. E, Zmieniliśmy ostatnio nazwę. Wcześniej działaliśmy w Bergen, teraz, teraz zmieniliśmy nazwę na Norwegia licytuje dla Wiktora.
Ja tylko wspo-, po-, po-, powiem jedną rzecz, że link do grupy jest w opisie tego programu, również możecie sobie tam wejść, zobaczyć i pośledzić później wszystko. Ewentualnie, jeżeli ktokolwiek ma ochotę, możecie również pomóc. E, poprzez Się Pomaga, do Się Pomaga również jest link.
Mm.
E, no i słucham dalej ciebie teraz.
<laughs> Dobra. E, Licytujemy. Od tego, od tego zaczęliśmy, że licytujemy, wrzucamy rzeczy, które, które gdzieś tam komuś w domu zalegają, nie są potrzebne. E, Inni ludzie płacą za nie pieniążki, my te pieniążki przekazujemy Wiktorkowi. E, Ludzie robią cuda, <laughs> ludzie świadczą swoje usługi, gotują, pieką. Tak to wygląda codziennie.
To jest niesamowite właśnie, e, w, w wielu chwilach, e, tak jak już wcześniej też wspomniałem, że my Polonia, e, czasami jest tak, że, że, że się kłócimy, wadzimy i tak dalej, ale w momencie, kiedy przychodzi rzeczywiście czas, aby komuś pomóc, wszystko, wszystko idzie na bok i, i jesteśmy wspaniałym narodem. Nasza Polonia tutaj w każdym miejscu w zasadzie, w każdym miejscu w Norwegii, e, która cokolwiek organizuje w kierunku pomocy, to to fenomenalnie wychodzi, tak jak mówisz, tutaj ktoś gotuje, ktoś piecze, e, coś wrzucacie. Co można w tej chwili, e, co można w tej chwili zakupić i ile można przekazać pieniążków, e, na takiej licytacji, gdzie? Co, co macie teraz w ofercie?
Różne rzeczy mamy. Ludzie wystawiają swoje usługi, ludzie świadczą na przykład naukę języka norweskiego, co jest, co jest bardzo przydatne. Myślę, myślę że, że, że to jest, to jest, to jest bardzo chodliwy produkt.
Tak.
Usługi kosmetyczne. Dziewczyny, dziewczyny poświęcają swój czas w, w pracy na zrobienie takiej usługi dla kogoś innego. Ktoś inny za to zapłaci pieniążki, pieniążki są dla Wiktorka, tak się, tak się, tak się to kręci. Ludzie robią to bardzo chętnie, naprawdę i, i, i serce, serce rośnie, jak się na to z boku patrzy. Zebraliśmy dużo, dużo fantów. Ludzie zgłaszali się do nas również z ubraniami na przykład i, i, i wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować pchli targ. Wystawiliśmy się, się w mieście, sprzedawaliśmy te rzeczy. Łatwiej, łatwiej ubrania kupić, przymierzając je lub dotykając, więc Więc, więc, więc zrobiliśmy fajne spotkanie, upiekliśmy ciasto, robiliśmy kawę, przychodziło mnóstwo ludzi, mnóstwo, mnóstwo dobrych słów, wsparcia i, i to też było ważne, że, że mieliśmy okazję pobyć trochę z sobą.
Tak, tak.
Troszkę ciężko w tych czasach gdzieś, gdzieś tak jakoś zorganizować coś, coś większego, tak, ogranicza nas sytuacja z kowidem,
Mówimy o zbiórce, mówimy o pieniążkach.
ale
Powiedz, na co to jest potrzebne, bo, bo, bo cel jest szczytny oczywiście, ale jaki kierunek te pieniądze, mm, mają obrać i na co one mają być zebrane?
mhm. Leczenie w Stanach Zjednoczonych.
Dosyć, dosyć skomplikowane leczenie. Generalnie nie stosuje się go w przypadku ludzi starszych. Jest to leczenie skierowane do dzieci. Leczenie będzie trwało dziewięć, dziewięć miesięcy, około dziewięciu miesięcy. Kosztuje około dziewięć milionów złotych. Jest to niewyobrażalna suma. Nie. No może, może o tym powiem później. Leczenie będzie polegało na tym, że, że Wiktorkowi zostanie pobrane, ze szpiku pobrane zostaną komórki macierzyste, później, później chemią docelową zostanie, zostanie organizm zniszczony i odbudowany ponownie tymi komórkami macierzystymi. Tak, dosyć, dosyć długie leczenie. Myślę, myślę, że bardzo, bardzo wyczerpujące również jak dla...
To jest dosyć innowacyjna metoda, ale jak wiemy z wielu doświadczeń tych właśnie, jeżeli chodzi o badania leczenia, tak jak tutaj ze Stavanger też dziewczynka pojechała do Stanów, nóżkę miała krótszą, jedna kość nie rosła, w tej chwili już jest wszystko jakby w porządku na tym etapie.
Mhm.
No i rzeczywiście, rzeczywiście te metody w Stanach są zupełnie inne. Tam są w, firmy, korporacje są w, w, jakby właścicielami patentów, dzięki którym mogą, mogą pomóc. Powiedz mi, jak, jak, jak wygląda w tej chwili sytuacja zbioru pieniążków? Ja może tutaj bym wszedł też na stronę, ale powiedz, jak to teraz wygląda u was?
Mm. Mm. Na dzień dzisiejszy mamy, mamy czterdzieści procent. Mm. Mamy osiem dni do końca zbiórki, to jest do siedemnastego maja. E, bardzo liczę na to, że siedemnastego maja będziemy tutaj wspólnie w Norwegii świętować.
siedemnastego maja to jest również dzień, dzień Norwegii, to jest dzień, w którym powinna Norwegia świętować. Wiadomo, ze względu na pandemię, która w tej chwili buszuje po całym świecie w zasadzie. No niestety nie będzie ani pociągów, togów tak zwanych, ani nie będzie zbyt wiele, wielu możliwości.
Dokładnie.
Ja już w tej chwili udostępnię licznik również, bo mamy tutaj licznik. O, i jest trzy miliony osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy. Brakuje jeszcze pięć milionów sześćset trzynaście tysięcy. Także to jest, to jest kwota, która jakimś cudem się pomaga. Jest takim fenomenalnym narzędziem, dzięki któremu można pomóc wielu dzieciom, nie tylko Wiktorowi, więc jeżeli ktokolwiek ma ochotę komukolwiek pomóc, może skorzystać z tej platformy i może dopomóc dzieci. W tej chwili mówimy o Wiktorze, który potrzebuje pojechać do Stanów Zjednoczonych, właśnie licznik się ruszył, do Stanów Zjednoczonych i e, zdobyć możliwość tego, aby, aby chłopak żył, aby chłopak po prostu był wyleczony. Da radę wyleczyć guza mózgu?
W tym przypadku jest to, jest to prawie dziewięćdziesiąt procent skuteczności tego leczenia, więc, więc to jest, to jest bardzo dużo.
To jest, to jest bardzo dużo, no tak, to miejmy tylko nadzieję, że to, bo ja spoglądam czasami na Siepomaga i wiem, że jak zostaje kilka dni tam, to później jest taka mobilizacja tych wszystkich ludzi, że pyk i ta suma w taki cudowny sposób dzięki tym wszystkim ludziom, którzy pomagają, dzięki obfitej darowiźnie z wielu kierunków, no i ta suma dochodzi do, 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 do finalnego, do finalnego, znowu się licznik ruszył, do finalnego, do finalnej sumy, gdzie wtedy, gdzie wtedy właśnie można komuś, a w tym przypadku Wiktorowi, pomóc.
Mhm. Niech się kręci. <laughs>
Słuchaj, powiedz mi jeszcze taką sprawę. Jaką wy może pomoc potrzebujecie o, od, od, od naszych rodaków, bo być może nie każdy ma pieniążki, ale być może ktoś ma coś, co by chciał oddać wam na licytację. Czy można to zrobić?
Tak, serdecznie, serdecznie zapraszamy wszystkich na licytację, serdecznie zapraszamy do tego, żeby, żeby o tym po prostu opowiadać, powiedzieć ludziom, że jest taki chłopak, który...
Ale też można coś przekazać na licytację od siebie?
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej można, można.
Bo wiesz, bo, bo, bo nie zawsze jest tak, że każdy ma pieniążki, ale zawsze jest, ale może, może być tak, że, że, że ano mam coś, co by się być może komuś innemu przydało i przekażę.
Co mogę...
I to też jakaś forma, forma yy, pomocy oczywiście, nie?
Dokładnie. No, dokładnie, dokładnie, można, można coś zrobić, tak jak, tak jak, tak jak, tak jak ludzie tutaj świadczą swoje usługi, więc e, poświęcają swój czas tak naprawdę, e, za który nie oczekują pieniążków, e, oddają je Wiktorkowi i no i to jest, to jest piękne.
To może ja coś przekażę.
Co masz dla nas?
Zrobisz taką akcję?
<laughs> Pewnie, pewnie.
Słuchaj, baner, baner na wataha kropka n o dla y, obojętnie jakiej firmy, jeden voucher, cena wywoławcza y, powiedzmy dziesięć tysięcy koron i na cały rok baner jest na wataha kropka n o.
Okej.
Cena wywoławcza dziesięć tysięcy koron i te pieniążki wpłacacie bezpośrednio na Siepomaga e, i wystarczy wpłacić to tam, e, odebrać voucher, e, a niech będą trzy takie możliwości do, dla trzech firm, proszę bardzo.
dziesięć. dziesięć tysięcy koron. Mhm. Dla, dla trzech firm. Dobra, biorę.
Na cały rok voucher e, i tak, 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 licytacja z ceną wywoławczą dziesięć tysięcy koron.
<laughs>
E, taka reklama u nas kosztuje pięćdziesiąt tysięcy na rok, więc to jest, e, to jest niezłe, mm, niezłe dla was. No i jeżeli chodzi o widzialność takiej reklamy, no to w półtora miesiąca może to być około e, wyświetleń, wyświetleń, tak jak my mamy tutaj
Mm.
około trzysta tysięcy wyświetleń, około dwustu, trzystu kliknięć na taką reklamę jest zazwyczaj.
Mhm. Czyli, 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 czyli zrobię robotę.
Do tej pory tak przynajmniej.
Dobra, będę, będę o tym teraz głośno opowiadał.
Tak.
Jak tylko skończymy rozmawiać, to, to zrobię.
Możesz, trzy, trzy vouchery takie to już sam możesz stworzyć, wystarczy e, dżentelmeńska, e, e, rozumiesz, dżentelmeńska umowa e, z mojej strony na cały rok, od momentu, kiedy wpłacą pieniążki, dostarczą mi wielkość, którą ja powiem, jaka wielkość tego baneru, umieszczam to e, i to nie byle gdzie, tylko na głównej stronie, także
Mhm. Dokładnie tak.
te trzy firmy, cena wywoławcza dziesięć tysięcy, proszę bardzo, niech Wiktorkowi się darzy, bo przecież każdemu się należy to, aby być zdrowym.
<laughs> Dokładnie.
On nie ma wielu jakby tam marzeń takich nie wiadomo jakich, on chce po prostu być zdrowy. Tak myślę, że to jest, to jest coś, że do zrobienia. Tutaj jest, przykro mi, nie mogę pomóc finansowo, ale mogę przekazać na licytację monitoring dla domu, warsztatu, sklepu. Proszę bardzo. Możesz się tutaj, jak wejdziesz po programie, w komentarze, być może macie coś do za-, zaoferowania.
Mhm.
Każdy z Was, jeżeli coś by chciał przekazać na tą licytację, bardzo proszę, możecie tutaj pisać albo bezpośrednio na grupę Norwegia licytuje dla Wiktora. Na tej grupie możecie się z Tomkiem bezpośrednio skontaktować i przekazać, co tylko chcecie. Jeżeli chodzi o pieniążki, Tomku, licznik bije cały czas, fantastycznie, ja tutaj widzę to, ja wam może pokażę, no i idzie to wszystko, także to jest, to jest niesamowite.
Też, te, też, też na niego spoglądam często.
Mm.
E, dokładnie, niech się, niech się kręci. Niech ukręci nam te dziewięć milionów. E, tak.
Nie będę, nie będziemy Wiktorowi zawracać za dużo głowy, bo na pewno mają zapełnioną różnymi myślami. Miejmy nadzieję, że te myśli są bardzo pogodne. Wiktorku, dla ciebie wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka od Radia Wataha i od Polonii Norweskiej i mamy nadzieję, że zobaczymy się, jak wyzdrowiejesz i że przekażesz osobiście podziękowania za pośrednictwem, powiedzmy, naszego radia i to będzie, to będzie, to będzie fantastyczne dla nas, to będzie coś, co, co będzie cieszyło naszą duszę, dla ciebie to będzie coś, co będzie cieszyło ciebie przez całe życie, także to jest fantastyczne. Pozdrawiamy ciebie, Wiktorku, serdecznie. Tomku, czy jeszcze coś chciałbyś przekazać?
Mm, chciałbym wszystkim podziękować, którzy z nami działają. Mm, wszystkim, wszystkim ludziom tutaj w Bergen, Wszystkim ludziom w Polsce, wszystkim na całym świecie praktycznie. E, chciałbym podziękować Frytowi, który się tak ładnie przyłączył do naszej akcji i, i, i działa z
No Krzysiu Fryt, tak, on, on bardzo, bardzo, bardzo czynnie działa również w wielu, na wielu płaszczyznach, a i tutaj właśnie też, e, w tym kierunku, także.
Dokładnie. Staje, staje na głowie, żeby zrobić pieniążka i, i, i za to serdecznie dziękuję.
Ja również dziękuję wam wszystkim tym, którzy pomagają, którzy wysyłają, którzy reagują. E, I w imieniu Wiktora możemy wam tylko powiedzieć, e, e, że siła, siła jest w kupie i trzeba dać chorobie po dupie.
Pięknie powiedziane. <laughs> Dokładnie. <laughs>
Tak. <chuckles> No ja tak zawsze, wiesz, coś staram się, żeby było, e, przy tej, powadze tej sytuacji.
Mm.
E, no i tak trzeba iść jakoś przez to życie i, i też myślę, że, mm, że jakby zewnętrzne, e, zewnętrzne pokłady dobrych myśli, dobrych, e, dobrego humoru i tak dalej też po-, pomaga w jakimś sensie, bo to jest to. Ty też widzę, że jesteś, e, bardzo, e, takim dosyć, e, zadowolonym człowiekiem, nie, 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 nie upadasz, chociaż, chociaż czasami masz takie pewnie chwile, co?
Mm, tak, ogólnie tak, ogólnie tak, uśmiecham się. Troszkę mi się łezka kręci, ale, a, ale gdzieś tam, gdzieś tam bunkruję ją tym uśmiechem, więc <laughs> tak, d- damy radę ogólnie, damy radę i
Mhm. Mhm. A wiesz, że Wiktor ma, ma fantastyczne szczęście, że ma takiego wuja? <laughs> Także tobie, tobie też trzeba oddać naprawdę, e, Tomku.
będę płakał. <laughs>
Słuchaj, mam nadzieję, że wszystko będzie po myśli, e, waszej, aby Wiktor wyzdrowiał.
Mhm.
No i bądźmy w kontakcie. Jeżeli cokolwiek trzeba będzie, no to też możesz się ze mną bezpośrednio kontaktować. Ja, y, czy to poprzez program, czy to poprzez przekazywanie jakichś informacji. No i masz trzy vouchery dla trzech firm. Mm, cena wywoławcza dziesięć tysięcy koron. E, no i niech leci.
Niech leci, dokładnie. Dziękuję ślicznie.
Tak. Ja dziękuję Tobie również. E, do zobaczenia. Miło mi było Ciebie poznać i pozdrów od nas wszystkich Wiktora.
Wzajemnie.
Trzymamy kciuki, e, i powiedz, że naprawdę taki też oprócz tego wszystkiego, co się dzieje w, fizycznie, finansowo i tak dalej, oprócz tego wszystkiego przekazujemy mu ogrom, e, taki, taki power, wiesz, energii. To też jest ważne.
Dokładnie. Dziękuję, dziękuję ślicznie. To jest, to jest bardzo ważne.
To trzymajcie się, dziękujemy bardzo, a my się jeszcze widzimy o godzinie około dziewiętnastej trzydzieści.
Mhm.
Tomku, ty się jeszcze nie rozłączaj, a my z Państwem już się żegnamy.
Dobra.
I jeszcze możesz, Tomek.
Dobrej niedzieli. Dobrej niedzieli i, i dziękuję jeszcze raz za wszystko.
Dobrej niedzieli.